Szanowni Państwo, przejdziemy teraz do kolejnej prezentacji, a na scenę pozwolę sobie zaprosić panią Renatę Maślankę, przedstawicielkę lokalnej marki Miodny Szlak, członkinię Rady Fundacji, jedną z osób, które od początku uczestniczyły w procesie budowania tejże marki i o tym właśnie usłyszymy.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja postaram się w dużym skrócie opowiedzieć o nas, o naszej marce Miodny Szlak. Nie wiem, czy ktoś na sali nie słyszał jeszcze wcześniej o nas, jak dopiero dzisiaj, nie sądzę. Natomiast tak naprawdę pierwsze spotkanie odbyło się w 2019 roku w maju w Kamiannej u pana Nowaka, tak? Jest z nami chyba dzisiaj na sali. Bardzo mile to wspominamy. Następne spotkania odbywały się już cyklicznie. Na tym pierwszym spotkaniu grono zapaleńców stwierdziło, że chce coś zrobić dla rejonu, że chcemy zaistnieć, że jesteśmy zakochani w naszym terenie, uwielbiamy i ziemię, i to, co się tutaj dzieje, i te rzeczy, które warto promować. Każdy z nas był w jakimś sensie przedsiębiorcą, każdy z nas był jakimś takim zapaleńcem. Każdy z nas miał zupełnie inny pomysł na siebie. I tak naprawdę Norenia ze swoją inicjatywą i swoim szaleństwem, którego jej nie można odmówić, stworzyła taki zespół pierwszych osób, które się spotkały, które stwierdziły, że budujemy taką markę. Nie było nazwy Miodny Szlak, nie było tego pięknego znaku. To wszystko toczyło się w trakcie kolejnych naszych spotkań, burz mózgów, które sobie tak cyklicznie organizowaliśmy w różnych miejscach i tworzyliśmy tak naprawdę coś, z czym moglibyśmy wyjść dalej poza nasz rejon, nasze produkty, nasze usługi, ale wszystkie opatrzone tym symbolem, który później w trakcie tych rozmów wyznaczyliśmy i jest to symbol miodu. Miodu szeroko pojętego, Miodny Szlak, powstała marka lokalna, powstała księga jakości. Zaczęliśmy startować do różnych konkursów. Bardzo dobrze nam się dzisiaj już współpracuje i z Urzędem Marszałkowskim, za co bardzo dziękujemy, i z naszym szanownym panem starostą i starostwem nowosądeckim. Zostaliśmy również docenieni przez wiele, wiele instytucji, między innymi przez Nowosądecką Izbę Turystyczną, za co bardzo serdecznie dziękujemy. To było dla nas takie mocne wyróżnienie, które nam znowu dołożyło trochę skrzydeł do tego, żeby dalej frunąć. Organizujemy cyklicznie oczywiście warsztaty, szkolenia, konferencje. Naszym już takim lokalnym produktem są jarmarki, które są też cyklicznie się odbywają. Ostatnio nawet kilka było w Muszynie, w mojej miejscowości, którą się szczycę i chwalę i jestem bardzo szczęśliwa, że tam mieszkam i obserwuję ten rozwój, bo w takiej Muszynie jestem jakby świadkiem tego, co się dzieje na przestrzeni ostatnich lat i to, co z małej miejscowości dzieje się w ciągu kolejnych lat. Ja jestem zwykłym przedsiębiorcą, któremu się też zamarzyło przynależeć do tej organizacji. Dzisiaj prowadzę restaurację i gdyby nie Miodny Szlak, na pewno ta restauracja moja nie byłaby pięknie ozdobiona koronkami pani Danuty Zając, która też należy do naszego grona. Nie miałabym wspaniałych wyrobów wędliniarskich czy uczestników. Nie miałabym, uważam, jednych z najlepszych miodów z terenu Nowego Sącza, którymi dzielę się z klientami, z gośćmi mojego domu miodu i wina. Wszyscy ludzie, którzy przyjeżdżają i widzą Miodny Szlak, bardzo dużo osób pyta, co to za inicjatywa, co to jest. Oni to kojarzą głównie z miodem. Natomiast po rozmowie informujemy, że Miodny Szlak to nie tylko ten nasz cudowny złoty eliksir, miód, ale także ludzie, ich pasja, ich zaangażowanie, to są fantastyczne wyroby pierogarskie, to są fantastyczne miejsca na spędzenie wolnego czasu, na rekreację, na sport. To są cudowne miejsca do wypoczynku, to są przepyszne smakołyki. No nie sposób tego wszystkiego wymienić. Nasza inicjatywa polega na tym, żeby wszystkich ludzi, którzy mają talent, mają pasję, są mieszkańcami naszego regionu, żeby ich zachęcać do spotykania się i do dzielenia się tym, co mają najlepsze. A my wierzymy, że to, co zrobimy, będzie służyło wszystkim, im i innym gościom, bo ja osobiście też powiem, że jako mieszkanka Muszyny od dwudziestu kilku lat nie miałam bladego pojęcia, że niedaleko w Tyliczu jest cudowna farma lama. Nie miałam bladego pojęcia, że panowie z Janczosadu tworzą tak wyśmienite miody. W głowie mi się nie mieściło, że jest tyle fantastycznych, unikalnych osób na tym terenie, które mieszkają i tak naprawdę my nie znaliśmy się wcześniej. Miodny szlak powoduje to, że wszyscy możemy się spotkać, że wszyscy możemy sobie wzajemnie pomagać i siebie promować. I myślę, że cała inicjatywa na tym polega. Bardzo dziękuję. Chyba tyle z mojej strony.